Jedne z ostatnich poletek rzepaku w dniu dzisiejszym zbierane, kolekcja około 37 odmian rzepaku. My przyjechaliśmy jeszcze przeprowadzić ocenę przed zbiorem, zobaczyć, które odmiany troszeczkę się może pochyliły, wległy, które stoją, no i taką ogólną ocenę przeprowadzić. Warto szukać nowych odmian populacyjnych, gdyż te podążają za odmianami mieszańcowymi, potrafią plonować na tak wysokim poziomie. Odmiana ONCA, która została zarejestrowana w 2021 roku, po 3 latach badań rejestrowych miała najwyższe wyniki spośród odmian populacyjnych. I tak 2018 rok jest to 106% wzorca, 5,6 tony. 2019 rok 105% wzorca, 4,4 tony z hektara oraz 2020 to jest 114% wzorca, co daje nam 4,9 tony z hektara. Są to średnie wyniki z 3 lat z doświadczeń UGZUS prowadzonych na terenie Czech. UGZUS to jest odpowiednik polskiego Coboru. I ta odmiana bezapelacyjnie w tych doświadczeniach jest numer 1, jeżeli chodzi właśnie o plon odmian populacyjnych.